Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Przeżywamy dzisiaj uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Zawsze świętujemy ją w tydzień po zesłaniu Ducha Świętego, a na kilka dni przed Bożym Ciałem. Tak naprawdę umiejscowienie tych dwóch uroczystości w kalendarzu liturgicznym nie jest przypadkowe. Jest bardzo mocno związane z uroczystością zesłania Ducha Świętego, który w dniu dzisiejszym pokazuje się nam jako Duch Prawdy. Z pozoru mogłoby się wydawać, że prawda o Trójcy Świętej leży gdzieś na pograniczu naszych zainteresowań, zainteresowań naszej wiary. Jest ona dogmatem, więc każdy z nas przyjmuje ją do swojego serca i uznaje za prawdziwą, ale tak naprawdę wielu z nas traktuje ją tylko jako teoretyczne rozważanie, nie mające żadnego realnego wpływu na nasze codzienne życie. Jest jednak zupełnie inaczej. Każdy z nas codziennie żyje w łonie Trójcy Świętej. Całe nasze życie, wszystkie miejsca i wszystkie czasy, cała historia ludzkości rozgrywa się w łonie Trójcy Świętej. Wszystkie nasze decyzje, problemy i sprawy tam się właśnie znajdują. Dlatego zainteresowanie Trójcą Świętą powinno być tak naprawdę w centrum naszego szukania odpowiedzi na najważniejsze pytania w naszym życiu. Sakrament Chrztu Świętego bardzo mocno włącza nas w to Boże życie, w życie Bożej miłości, Bożej prawdy. Wszystkie sakramenty to życie umacniają. Ale ktoś powie, co to wszystko znaczy? I to jest bardzo dobre pytanie. Bo faktycznie Bóg objawia nam samego siebie, ale objawia się stopniowo. Dzisiejsza Ewangelia, w dzisiejszej Ewangelii Chrystus mówi do nas: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz jeszcze znieść nie możecie. Co znaczy, że prawda będzie się pokazywała nam stopniowo, a odpowiedzialny za tą stopniowość jest Duch Święty. To jest niezwykła Boża pedagogia, która tak naprawdę wychowuje człowieka do poznawania coraz bliżej Pana Boga. Gdyby Bóg dał nam od razu całą prawdę o sobie, człowiek mógłby jej nie zrozumieć, mógłby ją źle wykorzystać, a ostatecznie zniszczyć. Dlatego Bóg z czasem pokazuje nam siebie, pokazuje nam swoją miłość. Prawda w chrześcijaństwie ma charakter historyczny. To nie znaczy, że się zmienia, ale tak naprawdę to znaczy, że się objawia, ukazuje się coraz bardziej każdemu z nas. I to nie są jakieś abstrakcyjne rozważania. Warto spojrzeć na swoje życie.
Jak zmienia się nasze spojrzenie na świat, nasze cele, nasze wartości, nasze sposoby modlitwy, nasza wiara, nasze sumienie, które pokazuje nam coraz to nowe sprawy i nowe sposoby podążania za Bożą miłością. Gdybyśmy stanęli, byłby to bardzo zły znak, gdybyśmy nie zauważali w sobie tego dynamizmu. Dzisiejsza Ewangelia jest dla nas takim wielkim wezwaniem i pytaniem, czy moje życie i moja wiara jest prawdziwie pielgrzymką. Bo to jest pielgrzymka naszego życia. Pielgrzymka, która nie znosi postojów. Warto pytać siebie, czy przypadkiem ja gdzieś nie przystanąłem i nie powiedziałem: Panie Boże, to mi już wystarczy, nie chcę więcej. Byłoby to wielka zdrada Ducha Świętego. Tak naprawdę warto pytać się, czy moje sumienie na nowo pokazuje mi prawdę, na nowo pokazuje mi nowe rzeczy i nowe sposoby podążania za Bogiem. Warto sobie na nowo przypominać te Jezusowe słowa. Ja jestem drogą, prawdą i życiem.